Oho.
Jednak. No mówiłem, że kurwa wpadają takie kurwa pety.
No, biegnij raczej na górę.
Kolumbia wirus.
Chyba kolega, co?
Ta.
Mm, chodź na górę.
Hmm.
Ja będę ten y, Grim Reaper im po prostu brał, wiesz? Idziesz?
Czekaj.
Trwając w prawdzie, a nie kłamstwie, sam kowalem swego losu. Staram się jak mogę, by unikać kłopotów, by w końcu dojść do głosu, udowodnić wartość feno. Wierzę w chłopaków, bo może oni świat zmienią na lepsze. Cel to wykorzystać szansę, resztę pieprzę, iść do przodu, lecz w podziemiu tak jak w metrze.
<clears throat> Lecę, lecę, lecę.
Wietrze, a będę trwał przy swoim. Nie jeden chłopak żyje i w cierpliwość się zbroi. Potrzebny chwyt jak w Troi i życiowy fortel. Wykorzystać szansę i osiągnąć swój cel. Wykorzystać szansę i osiągnąć swój cel. Chłopak, nie łam się, bo wszystko może być ukryte właśnie w tej jednej szansie, jednej szansie, jednej szansie.
Więc żyjesz pełnią życia albo na dystansie, na dystansie.
Młody jestem, szarość życia tłamszę. Chłopak, nie łam się, bo wszystko może być ukryte właśnie w tej jednej szansie, jednej szansie, jednej szansie.
Więc żyjesz pełnią życia albo na dystansie, na dystansie.
Młody jestem, szarość życia tłamszę.
Ciągle ciężko z pieniądzem, tak to życie się toczy. To wielki problem, spójrz prawdzie w oczy, widzisz, nie da się go Co pozostaje z dachu bloku skoczyć?
Dobra, uciekłem.
Nie, kto się poddaje, ten przegrywa. Dlatego łapię każdą szansę, żeby całe życie nie zapierdalać dyliżansem. Każdy krok do przodu jest dla mnie awansem.
A, bo ja zapomniałem, że ten... Że kurwa zmieniłem sobie ten, runę. Na ucha.
To się łapie, kiedy tylko jest opcja, hajsu się nachapie, żeby mieć go w ręku. Trzeba
Dobra, jest na, na streamie.
Uciekniesz czy nie?
No możliwe. Chociaż kurwa nie jestem tego taki pewny.
I choć czas wciąż ucieka, to
Ej, czekaj, wejdź tam do nich na T S A do góry, zapytaj się, czy są.
Yy, chodź tutaj do mnie, jak możesz.
Oni mnie ten, emolują na, przy, przy budynku tu.
Ja wiem, ja tutaj jestem, no. Możesz biec normalnie, a już jednak nie. Albo tak.
Z gadania, że i tak nieźle. Kurwa, bo przez to, że zmieniłem ten przycisk, nie? To nie mogę dobrze emola rzucić.
A oni cię raczej nie mają na dwa ułeki, nie?
Nie.
No to chodź normalnie tutaj. Ja bym się nie bawił, po prostu bym uciekał.
Ale tak żyję od mało lata, moje miejsce to cień tego.
Świata. Niektórzy mają mnie za wariata, ale nie opadła krata.
Masz mana fluidów wystarczająco, czy nie?
Ta.
E, kolejny dobiega.
Chyba warto doświadczenie się wzbogacić, zarabiają
Jakiś sto sześćdziesiąty. Aha, tu tutaj jesteś.
Tak jak głuchy jesteś głuchy, jeśli o tym nie słyszałeś, o czym myślałeś, kiedy szansę miałeś na to, żeby uchronić się przed aluminiową kratą brązowa. Zawaliłeś swoje życie, teraz będzie tylko gorzej, a ty to nie zachwycie. Nie słyszałeś podziękowań, to usłyszysz się na płycie. Bo jestem sobą, nieważne co o mnie myślicie. Za swoją rodzinę oddałbym swoje życie, a ten kawałek dedykuję jak to komu micie.
Chłopak, nie łam się, bo wszystko może być ukryte właśnie w tej jednej szansie, jednej szansie, jednej szansie.
Dobra, ja mam na chocie uchy.
Bo na dystansie, na dystansie.
Blokuj go ciałem. Oni dorzucą te dwa.
Być ukryte właśnie w tej jednej szansie, jednej szansie, jednej szansie.
Więc żyć pełnią życia albo na dystansie.
Lecz się, lecz się.
Jestem, szarość życia kłamsze.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, puszuję go. Dawaj, dawaj, wchodź, wchodź, wchodź.
Na trzy, na trzy. Raz, dwa, trzy.
Właź, właź, właź. Przełaź tam. Dobra, spierdalamy już po nich, kurwa. Kurwa, spalili. Mogą, kurwa, sobie biec. Tagowałem ścianę piacza. Skroni grok.
Podbijaj kratkę do góry.
Ta. Ale oni walą, kurwa, tymi łekami jak pijani.
Ej, chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Dawaj, no. Wal tu Emola. A nie, to on. Kurwa.
Ej, Sani Hurapa bi. Ty tunelami biegasz?
Hm. Tony Stark, robię hałać, choć mnie nie widać, poltergeist. Ej, czemu tu nie idzie, kurwa, zejść?
Głowa, ja kontra on to jak Hulk kontra Hulk Hogan. Wersy młotem, który z mocą im wbijam w skroń, aż te pizdy się moczą. Wibrator, kilka ton panczy nawijanych w zwrotkach. Siła umysłu, by trafić do celu.
Ale walą tymi łekami, człowieku. Patrz, jakbyś widział streama, to byś pierdolnął ze śmiechu.
Frajerów pogarda. My to banda, co na majkach ma power, wiesz?
Ciągła walka na kartkach jak Avengers.
No widzę, oglądam sobie.
Walą tymi łekami jak pijani.
Robimy spektakl na hercach, respektuj ten team. Po tych wersach kamień nie spadnie ci z serca. Ben Grimm, chcę tylko wejść na szczyt jak Bear Grylls. Zrobić swoje, wyjść na swoje i rzucić to jak Paul Pierce. To mój komiks, robię dym bez stafu wersem poślę słabych łaków do piachu jak Sandman. Z obłędem kładę na zwrotki pożogę, palę bloki. Mam fajną laskę i jadę po dobrym torze Loki. Gniew Odyna, punche od groma to Elliot Beat, Rip, Wszystko siedzi jak Profesor X.
Właź za niego.
Wszystko leżą.
Znaczy ja bym sobie przez dywan uciekł, nie?
Jestem tu ghostwriterem, ghostwriterem. Ego trip, okupujemy teren jak Franka.